D J Sickness.
Motherfucking dick, dick, suck my dick, suck my motherfucking dick, dick, suck my dick, suck my motherfucking dick, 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 dick. Suck my motherfucking dick.
Bang, gun, automatic, hundred shot, hundred shot. Bang, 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 automatic. Choke it. I'm shooting with my eyes open, one four house I ride. The gun still smoking, didn't know. Choke it. I'm shooting with my eyes open, one four house I ride. The gun still smoking, didn't know. Bang, gun, automatic, hundred shot, hundred shot. Bang, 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 automatic. Choke it. I'm shooting with my eyes open, one four house I ride. The gun still smoking, didn't know. Bang, gun, gun.
Suck my motherfucking dick, dick. Suck my dick, suck my motherfucking, motherfucking, suck my dick, suck my motherfucking dick, dick, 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 dick.
Daj mi beat, daj mikrofon, daj mi moją broń. Moje słowa niczym kule wymierzone w twoją skroń. Aniele stróżu chroń od fałszywych proroków. Faszerują nas kłamstwem, ludzi mają za idiotów. Ej trybunie, o miłości do ojczyzny mówisz czule. Polityka miłości niczym śmierci pocałunek. Pamiętaj, historia wystawi ci rachunek za te kłamstwa, obłudę za ojczyzny rabunek. Nigdy więcej niewoli, nigdy więcej krwi niewinnych. Ich cel zdeptać każdego, kto staje się silny. Stronnicze media owijają młodzież wokół palca. Ta nie ma szacunku dla zasłużonego starca. Weterani odznaczani po siedemdziesięciu latach, gdzie rodziła się prawda. Zaraz służb kontratak.
Szantaż, zastraszanie, brat donosi na brata. Po dziś dzień toczy się ta agenturalna gra. Postkomuchy obrzucają patriotów wyzwiskami. Jakbym spotkał taką kurwę na ulicy, to bym zabił. Nie jeden się wykrwawił za wolność słowa. Wszystko co przeciwko im to teoria spiskowa. Posłańcy narodu tylko swego zysku chcą, jak szczury pod pokładem wloką kraj na dno. Otwórz umysł, wznieś się ponadto, co chce wmówić ci medialne bagno. Synowie ulicy, niech usłyszą dziś wasz głos. Nadchodzi czas zadać cios. Zapłoną miasta, nadejdzie noc. Głos sumienia, dość wyzysku, mówię dość. Telewizja mydli oczy, a ojczyzna krwawi. Bratobójcza wojna, jak w byłej Jugosławii. Wojna na słowa, wojna na podłe czyny. Liberały, fanatycy i czerwone skurwysyny. Ludzie chłoną to, co im mówią za trybuny. Ej premierze, jebiesz bzdury. Jak mało który przyjdzie czas rozliczeń, uciekną jak szczury. Nadchodzi noc długich noży, zawisną sznury, nowoczesny terror. Kłamstwo smoleńskie, znam historię. Polubiłem ją, gdy byłem dzieckiem. Wiem, do czego zdolne są te żmije poradzieckie. Widziałem zbombardowane miasta czeczeńskie. K G B, F S B, U B, S B. Dla nich zabić to jak złuszyć pestkę. Pakt w Magdalence, okrągły stół, umyte ręce. Dziś demokratyczne państwa europejskie. Posłańcy narodu tylko swego zysku chcą, jak szczury pod pokładem wloką kraj na dno. Otwórz umysł, wznieś się ponadto, co chce wmówić ci medialne bagno. Synowie ulicy, niech usłyszą dziś wasz głos. Nadchodzi czas zadać cios. Zapłoną miasta, nadejdzie noc. Głos sumienia, dość wyzysku, mówię dość. Dobra, rzućmy okiem za ocean. Ameryka kiedyś silna niczym tytan, dziś jak denat. Wisi na włosku, żydowskim chujem podparta. Porównaj, ile warta dziś zielona karta. W Nowym Jorku znów Al-Kaida, nieudany zamach. Homeland Security wyrwać hajs ma w planach polityka strachu przez C I A sterowana, nieważne Bush czy Obama, taktyka taka sama. Co dziesięć lat census, spis powszechny, pięć tysięcy dolców kary, jeśli tego nie wypełnisz. Dane personalne, skanowani G P S-em mają cię jak na dłoni, pod dokładnym adresem. Sprawa Enronu, afera Goldman Sachs, więzienia C I A, ile nielegalnych baz, rodzina Rockefeller, demony końca czasu, patrzą jak płonie świat ze swego tarasu. Bezzwrotna pomoc militarna, sojusz z Izraelem. Czołgi co niedzielę depczą świętą ziemię. Rządowe firmy padają, by nie płacić odszkodowań. Czy nie widzisz, że ten American Dream to tylko słowa?
Ostatnie obliczenie i ostatnie kłopoty. To są wiadomości.
Police arrested them as well. Demonstrations protesting the anti.
Ibiza.
Bracie, choć pokażę ci mój świat, gdzie niewiele zmienia się od lat. Wszyscy biegną gdzieś, a to wolno płynie czas. Na ulicy wieje chłodny wiatr. Ej, siostro ma, choć pokażę ci mój świat, gdzie nie świeci w oczy monet blask. Wschodni kres w żyłach, ognista krew, tu osiągam swój wewnętrzny ład.
Jestem stąd, wracam tu jak do źródła. Zawijaj się w swój szmal i się udław. Miałem cel, tylko hajs, ulica brudna. Droga do szczęścia okazała się złudna. W tym samym miejscu, dalej o krok. Wysłana energia zatacza krąg. Dziś wracam mocniejszy, wiem komu ufać. Czysty umysł, siła, spokój ducha. Skazany na trening, uczę swego ciała, by uczynić je twardym jak skała. Zamykam oczy, przewijam klisze. Całe me życie w jednym zeszycie. I widzę tych M C, ich pusty rap. Ulicznym pozerom mówię stop, mój rap dla ulicy jak rzut na dzielnicę. Nie szastam słowami, spełniam obietnicę. Z szacunkiem na mieście, witam się z ludźmi. Żyję wśród swoich, nie jestem próżny. Cenię skromność, wychowałem się skromnie. Patrzę w oczy człowieka, który stoi koło mnie. Szanuję pokorę, znam wagę waluty. Paru pazernych życie wzięło na buty. Temu szanuj co masz, pamiętaj skąd pochodzisz. Największy ból, gdy ktoś bliski zawodzi.
Bracie, choć pokażę ci mój świat, gdzie niewiele zmienia się od lat. Wszyscy biegną gdzieś, a tu wolno płynie czas. Na ulicy wieje chłodny wiatr. Ty, siostro ma, choć pokażę ci mój świat, gdzie nie świeci w oczy monet blask. Wschodni kres w żyłach, ognista
Tu osiągam swój wewnętrzny ład. Możesz być artystą, być biznesmenem z pasji, nie rób dziwki, jakbyś był sutenerem. Styl, wolne flow, tematy szczere. Okaż szacunek, gdy wjeżdżasz na mój teren. Patrz mi w oczy, gdy podajesz mi rękę. Tak jak mężczyzna lub nie rób tego więcej. Biegnę przed siebie i nie chcę zatrzymać. Co mnie tu trzyma? Tradycja, rodzina, nie szukałem przyjaciół, zawsze byłem stąd. Wschodni front, me korzenie tu jak dom. Nie zdradzałem swoich myśli jak Don Corleone. Na zawsze wśród swoich, bo tu jest mój dom. Szanuj matulę, ojca i brata. Opiekuj się siostrą, by była kumata. Uliczna saga jednego wymaga. Jesteś w porządku albo z gry odpadasz. Odwaga nie zawsze idzie w parze z mądrością. Nie bój się, przezorność nie jest słabością. Wychowany na błędach, nie żalę starą biedą. Tak samo moi ludzie na banicji za miedzą, którzy walczą o wolność, walczą o byt każdy dzień na Oriencie. Śliski street, codzienność nie zabija ambicji w nich. Kiedyś wrócą do domu, choćby przez Styx.